Pozdro, z tej strony LODOMIR, jesteśmy na kolejnym odcinku na naszym kanale i na dzisiejszym odcinku będziemy grali w Minecrafta, tak jak e, w opisie e, no, było napisane, że e, będziemy szukali miejsca do zamieszkania i jak widzicie też po tytule, e, no po prostu szukam miejsca do zamieszkania, więc i, gdzie będziemy też wszyscy mieszkać, gdzie będzie nasze miasto też. No więc poszukajmy sobie może. Ja myślę, żebyśmy mogli <laughs> zacząć od znalezienia. A i pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze, bo to jest idealny czas, żeby przypomnieć. I no po prostu trzeba subskrybować. Łapkę w górę też trzeba zostawić, więc dobra. Ale poszukajmy sobie wioski, bo w wiosce by było lepiej mieszkać. Więc by było fajnie ją znaleźć. Wioseczkę jakąś. Mm, tylko, że żadnej nie ma. Tutaj jest już ładnie, bo jest jakaś góra, nie? Chyba że będziemy mieszkać bez wioski. Tylko że będzie trudniej. Ja mogę bez wioski, bo to jest mega ładne miejsce jak dla mnie. Hmm. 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 Czekajcie. Bo tutaj już jest naprawdę ładnie. No to tutaj będziemy mieszkali. I ja będę miał swoją posesję na tej górze. To będzie moja góra, o. Bo ona jest mega ładna jak dla mnie. Bo moja jeszcze siostra tu będzie grała. I mój kuzyn, ale mój kuzyn nie będzie nagrywał, a moja siostra będzie ze mną nagrywała. Więc... Dobra. Ale nie będą mieszkali oczywiście na tej górze. Ta góra jest tylko moja. Tylko poszukajmy sobie mm, miejsca, żeby rozpocząć na tej górze. No, chociaż ona jest wielka dość. Ale zetnijmy sobie pierwsze drzewko na tym serwerku i na tej górze. Bo no w sumie jesteśmy pierwszy raz na tej górze. Dobra. E, czekajcie, muszę coś sprawdzić. Dobra, już myślałam, że e, ten jestem wyciszony. Gdybym był wyciszony i by mnie nie było słychać, no to bym musiał od nowa nagrywać. To by było najgorsze, ale dobra. E, zetnijmy sobie jeszcze te drzewko. On tutaj brzydko wygląda, więc je zetnijmy. E, I będziemy mieli przy okazji drewna, więc no opłaca się. Mm.
A i wbijajcie też na TikToka, bo przez kilka dni niestety nie nagrywałem, ale e, dzisiaj będzie TikTok, nie? E, teraz mam bardzo ciężko, dlatego odcinki wlatują o dwunastej aż w nocy, e, ale dlatego to tak jest, bo naprawdę święta mam bardzo, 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 bardzo ciężko i to jeszcze daily, więc, ale dzisiaj um, ja nagrywam o dwudziestej trzeciej, więc on wleci o jakiejś dwunastej, bo będę robił słaby montaż, ale będzie. E, więc no. E, tylko, że ten... Mm, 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 mm. Dzisiaj będę miał całą noc przez rano, bo będę przez całą noc nagrywał odcinki na zapas, więc no. Dobra, przeróbmy sobie na deski i zrobimy sobie początkowe itemki, więc dobra. Zróbmy sobie crafting. Ja myślę, żebyśmy mogli na razie nie robić jakoś z ozdobą, no bo no nie wiem, no. Ja bym najpierw zaczął yy, z itemkami, bo to jest no survival, no. Więc wykopmy sobie węgiel, tak jak na prawdziwym survivalku. Więc pyk, pyk. To jeszcze. I dobra. Tutaj, tutaj. No to jeszcze. To. To. <laughs> Nie będę mówił ciągle to, ale musimy go wykopać. Nie dość, że mamy drewniany kilof. No, to jest początek. Za niedługo będziemy mieli zbroje diamentowe albo netherowe. Więc będzie już lepiej. Eee, ale dobra, na szybkości sobie to rozwalmy. Wiem, że to nie jest długi odcinek, ale jutro wleci długi. Bo dzisiaj przez noc będę nagrywał jeden długi i jutrzejszy będzie dłuższy niż ten. Ten nie jest jakiś krótki, ale tamten też, tamten będzie dłuższy niż ten. Więc no. Ale dobra. Wykopmy sobie ten calutki węgiel. Albo dzisiaj wlecę trzy za to, że yy, tak yy, późno wam nagrywałem. Więc dzisiaj będą trzy odcinki. Może. Może będzie jeden, a może trzy. Więc nie, nie ten. Nie piszcie w komentarzach, jak nie będzie, bo nie wiem, czy dam radę. W sumie nie wiem, czy nawet przez noc będę nagrywał, ale prawdopodobnie tak. Bo mam naprawdę ciężko z daily. Ale dobra. Eee, zejdźmy sobie na dół. Ja bym znaleźć, e, poszukał piasku.
Mm, żeby zrobić szyby, bo ja bym chciał zrobić sobie domek na tym odcinku. No i mam nadzieję, że wam się spodoba, bo jakiś brzydki myślę, że nie będzie. Ale dobra. Zejdźmy sobie na dół, e, poszukajmy piasku. Tylko że nigdzie go nie widzę. E, no, w sumie na powierzchni jest ciężko znaleźć chyba piasek, nie? Chyba że na pustyni. Ale nie ma. Mm, proszę, niech będzie. Na pewno nie będzie, ale... To bym musiał pójść do jakiegoś morza, ale czekajcie, zrobię cięcie. Dobra. E, nigdzie piasku nie widzę niestety, a już jest noc. Więc może być jakiś problem. Nawet dość wielki. No bo piasek jest nam naprawdę potrzebny. E, będziemy musieli się chyba wrócić tam, e, gdzie się zrespiliśmy. Niestety. Ale dobra, czy to zrobię cięcie i włączę yy, yy, kordy. Tylko muszę się podbudować. No kurczę. Wiem, że to jest głupie, że marnuję tyle drewna, ale później to zetnę. <laughs> Ale dobra, zrobię cięcie i włączę sobie kordy. Dobra, jak widzicie, już są. <laughs> To zniszczę kiedyś. Ale dobra, już są kordy, więc to jest tysiąc czterysta osiemdziesiąt. Niech będzie. Więc idźmy sobie, nie wiem na jakie. Prosto idźmy tam, bo to było chyba tam. Chyba że będzie w tej rzecz, ten, w tym, tym. Nie wiem, jak to nazwać nawet. Nie wiem, w tym małym jeziorku. Nawet to nie jest jeziorko. Ej, ale dobra, bo jak tutaj jest tyle tego... Mm, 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 nie wiem, jak to się nazywa. Z tego, z czego się robi glinę. Coś buchło? Nie. Ale mnie gonią same zombiaki. Oh no. Dobra, tutaj gdzieś będzie na pewno. Tam się rozpiłem. O, piasek właśnie. Z wody wyciągniemy. Tylko że mnie... Oni mnie zaraz zabiją. Abym tego zbyt nie chciał. Ale dobra. Wykopmy sobie szybko gdzieś piasek. Tutaj. Wykopujemy go.
Dobra, mam już dwa piaski. Tylko że nie wiem, gdzie jest więcej. E, robię cięcie. E, dobra, już jestem. E, wykopmy sobie... No, musimy go niestety kopać taką słabą łopatą. Już lepiej, gdyby była jakaś kamienna. Jeszcze pod wodą muszę kopać. Dobra, pójdźmy gdzieś indziej. <sighs> Znajdźmy. Albo ten wykopmy. Jakoś go... Tylko żeby to brzydko tak nie wyglądało. Dobra, wykopmy go. Pyk, pyk. Pyk, pyk. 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 Um, dobra. No to źle nie wygląda. Tak mi się wydaje. dwanaście na pewno nie wystarczy, ale... <clears throat> Nie. Proszę. No nie. Jedno i pół. <laughs> No nie. No nie. Idziemy tam. No nie. Czemu zginąłem? Dobra, pójdźmy tam. E, mam nadzieję, że moje itemy nadal są w tej rzeczce. Co? Co? E, czemu z jednego zombiaka wyszły? <clears throat> No, będzie ciężko. E, mm, do widzenia panu. Nie. Nie, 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 proszę nie. Nie, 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 nie. Uciekam. Teraz robimy tak. Na sprincie. Proszę, creeper, nie wybuchaj. Uciekamy. Aaaa! Dobra. E, jesteśmy już e, blisko tej góry. Naszej góry. E, nie, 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 nie. Dobra, creeper. Omijam go. Szerokim łukiem. <laughs> Dobra, wejdźmy na górę. Mm, tutaj, tylko tutaj są... Mały zombik. <laughs> Nie chciałbym się z tobą klepać, ziomeczku, bo... No nie. Ale dobra. E, wejdźmy sobie do góry. E, bo zaraz zginę. Na pewno on mnie goni? Tak, na pewno. Nie. Proszę, nie zabijaj mnie. Błagam cię.
O, mamy sadzonki. E, dobra, mm, rozwalmy sobie pajączka. <sighs> Naprawdę, szkielet. Trzy, dwa, jeden, rozwalam go. Dobra, typie, jesteś rozwalany, nie? Albo nie. Proszę nie. Nie chcę, nie chcę zginąć dwa razy. Nie. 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 Czekajcie. Ja muszę zrobić cięcie. Dobra, już jestem. Eee, dobra, pójdźmy tam szybko na górę, bo jeszcze moje itemy znikną. Eee, no nie, naprawdę dwa razy zginąłem. Dobra, już się robi dzień. No to jest jed-, e, wersja jeden szesnaście kropka trzy, więc e, nie, nie jak coś, e, nie znam się tak na wersjach, więc mogłem się pomylić, więc mnie poprawcie w, w komentarzu, ale dobra. Mm, lećmy. Creeper. Dobra. Ej, pozabijajmy sobie e, w, e, przy okazji mm, te e, owieczki, żeby, mm, żeby było nam łatwiej, no bo po prostu będzie nam łatwiej, jak będziemy mieli już łóżko. Jeszcze jedno będzie potrzebne, ale to się znajdzie w międzyczasie. Nie będę teraz specjalnie szukał owiec. Więc dobra. Zaraz te drewno oczywiście zniszczę. O! No, na przykład tak, przy okazji. Zabijemy sobie te dwie, bo może... O, trzy! Zabijemy sobie trzy, bo może jeszcze nam się jedzonko przydać. O, no nie. No, więc i levelik zawsze, nie? Ja tak chodzę sobie e, na spokoju, a moje itemy mogą tam zniknąć, nie? Tylko że te szkielety mogą być. Bo mogły się schować pod e, drzewo i ten mały ząbiek. Ale wątpię. Bo to nie jest jakieś mm, tak gęsto. W sumie w niektórych miejscach jest. Dobra, nie, zgin- nie zniknęły itemki, ale coś zginęło. Gdzie jest węgiel? Naprawdę węgiel? Czemu węgiel? I drewno. Przecież ja miałem tyle drewna i węgla. dwadzieścia jeden węgla i drewna ile iść tam. Dobra, yy, węgiel już mam. W sumie drewno może tam całe wykorzystałem, ale na pewno nie całe. Bez przesady.
Dobra, nie ma nigdzie, ale dobra. To sobie przepalę, e, muszę zrobić mm, ten. E, jak on się nazywa? Piecyk. Właśnie ja bym chciał, żeby tu był mój domek. Tylko że my to będziemy całkiem, całkiem, całkiem powiększać. Więc poniszczymy to takie niepotrzebne. Myślę, że to będzie niepotrzebne to. E, kolejno, na kolejnym odcinku będę robił um, mm, ten e, swój domek, więc będziemy go robić efekt jego końcowy, prawie końcowy, nie wiem, czy zrobię końcowy. E, więc mm, wpadnijcie, bo może będzie dzisiaj, może będzie jutro, po prostu na kolejnym odcinku, nie? E, dobra, mamy dziewięć, więc o, o kilka, mm, o jeden więcej. E, więc zróbmy sobie piecyk i sobie to przepalmy. Mm, więc na szybkości. Dobra. E, postawmy tutaj piecyk. Myślę, że tutaj będą mogły być piecyki i przypalmy sobie to. Mm, dobra. No, e, to się niech przepali. Bo ja wam teraz powiem, co bym chciał zrobić. Patrzcie, żeby tutaj była, o tutaj, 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 taka wielka szyba. I to by było mega, mega dla mnie fajne. Yy, nie wiem, po prostu to by był fajny klimat. To byśmy jeszcze poser- poszerszyli, ale nie na tym odcinku. Mm. No dobra. Weźmy sobie na razie trzy i wam pokażę, co ja bym chciał zrobić. Mm. Tylko że musimy to jakoś tutaj ogarnąć, bo tak nie może być. To musimy ogarnąć. To, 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 to. No nie. Dobra, chociaż będziemy mieli jakieś bloczki. Mm. Tutaj niech będzie na przykład tak, tak. I to będzie takie właśnie niesymetryczne. I to będzie dla mnie takie ładne. Ale dobra. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, ale weźmy sobie, bo tutaj mamy już więcej szyb. Mm. Będę musiał na następnym odcinku iść po piasek. Mm. No jak to teraz zrobić właśnie? Tutaj tak. No. Mm. Dobra. I tutaj właśnie zrobimy takie coś, że tu zrobimy szybę, a tutaj będzie balkonik. Myślę, że to będzie jeszcze, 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 jeszcze i to jeszcze o wiele lepsze z tym balkonikiem. Ale wykopmy sobie tego dirta. On tutaj nam nie będzie potrzebny.
Tylko musi to zaraz y, trawą, bo że to będzie wtedy ładniejsze, nie? Jak y, ten normalny dirt będzie glass dirtem. Y, ale zbierzmy sobie ten dircik, bo no on tutaj nie pasuje. Znaczy pasuje, tylko że e, o jedną e, kratkę zmniejszmy. To wtedy będzie ładniej. Ale będzie nam więcej szyb potrzebnych. Ale ważne, że będzie ładniej. <laughs> Dobra, zobaczmy, ile tam mamy szyb. Pięć. To są nasze ostatnie szyby. Ale no to postawmy to i myślę, że odcinek będę mógł już kończyć. Naprawdę? No muszę ci rozwalić. Niestety nie mam żadnego miecza, ale dobra. Mm. Myślę, że to tak by mogło wyglądać. No na razie tak. No i chyba będę kończył ten odcinek, bo już trwa osiemnaście minut. No dziewiętnaście, uznajmy, że dziewiętnaście. Więc no pozdro. A, pamiętajcie o subskrypcji.